Łapcie lifehacka od wujasa, co wujas poleca na taki duży kaszel. Picie z soku z cebuli? Nie, wujas, znaczy to też jest dobre. A wujas poleca to, co robi cały czas. A dzisiaj będzie o tym, czy wujas w ogóle choruje. No a co polecam? Hartowanko. O, o.
The past is gone. Now's the future.
Jak ręką odjął. No to hej, kochany człowieku, witacie wujek Porada. No oczywiście kanale Wujka Porady, no bo gdzie? Nad piękną rzeczką Brdą. Dzięki za wszystkie subskrypcje. Zbliżamy się do 6000.
Zbliżamy się do 6000.
To co? A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, a podoba Ci się ten kanał, no to wiesz, co masz zrobić. Nie wiem, marzy mi się 6666, diabelska cyfra subskrypcji. Ale nie o tym. Dzisiaj będzie o odporności i o tym, czy wujas choruje. Wiecie, że ci, co są dłużej ze mną, to wiecie, że ktoś to nazywa morsowaniem. Ja praktycznie wchodzę do wody, a ja już tego nie nazywam morsowaniem, wchodzę do wody przez cały rok, kąpię, pływam się, no i wchodzę w taki sposób, że od razu się zamaczam, cały się kąpię, trochę też pływam, niezależnie czy to jest zima, czy to jest lato. Chodzę prawie praktycznie cały rok, albo na bosoka, albo w laczkach, nawet zimą, czyli mam bardzo zmarznięte nogi. Nie chodzę tylko jak jest śnieg, bo wtedy się ślizgam i wtedy zakładam po prostu buty. No i teraz pytanie, czy wujas choruje? I co to mi daje? Pierwsze pytanie, czy wujas choruje? Tak, wujek choruje. Dokładnie choruje. Właśnie nie wiem, co z tym jest, ale na przełomie właśnie lata i jesieni, gdzieś w okolicach października, teraz się to troszkę opóźniło, bo przeważnie miałem to w Bieszczadach, jak wyjeżdżałem, dopada mnie wielki kaszel, szczekam jak pies, chruchlam, nie mogę spać w nocy i mam już tam chyba 3 albo 4 lata. Kiedyś oczywiście poszedłbym do lekarza, znaczy nie mam nic przeciwko lekarzom, żeby było, ja mówię, opowiadam o swoich doświadczeniach. Kiedyś nawet, albo jakbym nie poszedł do lekarza, bo prawdopodobnie nie poszedłbym do lekarza jak większość Polaków, kupiłbym w aptece jakieś tam, wiecie, polecane z internetu, z telewizji syropy, wziął jakieś tabletki, Plerina, Plana B i tak dalej, i tak dalej. Położyłbym się do łóżka i czekał, aż wyzdrowieję. Jeśli miałbym gorączkę, to zbiłbym tą gorączkę i tak uczono mnie całe życie. Oczywiście bym się jeszcze cieplej ubrał. Dzisiaj już tak nie robię. To co ja robię? No jeśli zdarza się choroba, co uważam, że choroba to też jest ok. Znaczy, że coś się nazbierało i mój organizm robi porządek. No to jeśli mój organizm robi porządek, to ja nie chcę mu po prostu przeszkadzać. O! Nie chcę mu przeszkadzać, to znaczy, że co? Jeśli chcę zrobić porządek, to wie, jak to zrobić. W tym przypadku chcę zabić na przykład zarazki za pomocą wysokiej temperatury, no to jej po prostu nie zbijam. Dwa, że wiem, że jeśli mój organizm, ja mówię oczywiście o swoich, to nie jest żadna porada medyczna, brońcie Panie Boże. Ja opowiadam o swoich doświadczeniach i nawet widzicie, dzisiaj chyba jest trzeci dzień tego mojego kaszlu, tak mniej więcej trwa to 4 dni. W tym roku jakoś nie miałem za wysokiej gorączki, prawdę mówiąc. A jedyna nowa rzecz, że błędnik mi wariował i mi się wkręciło w głowie. Nie piłem alkoholu, a <laughs> zataczałem się, jakbym był pijany. To jakieś nowe doświadczenie dla mnie, ale to też jest okej. Jeśli by się to utrzymywało oczywiście i mój organizm by sobie nie poradził, skonsultowałbym się z lekarzem lub z farmaceutą, a tak naprawdę skonsultowałbym się z jakimś lekarzem czy z jakimiś ludźmi, którym ufam w tej kwestii. Więc dzisiaj myślę, że tak naprawdę najważniejsze w tym całym systemie to jest głowa. To jest głowa, która jeśli ma przestrzeń na to, żeby działać, nie jest zajęta swoim nieszczęśliwym życiem, nie jest zajęta przede wszystkim lękiem o swoje zdrowie, nie jest zajęta lękiem o to, czy ja w ogóle będę żył, zdecydowanie lepiej radzi sobie z zarazkami, z bakteriami, z cholera wie czy tam jeszcze. Oczywiście to jest moja wizja świata. Ta wizja świata oczywiście przekłada się na to, że od nie pamiętam ilu lat nie byłem u lekarza, byłem na jakieś tam badania, bo robiłem, jak robiłem sobie posty, robiłem to też tylko po to w sumie tak de facto, bo ludzie pisali, że o, na pewno wszystko masz rozpierdolone, jak robisz takie długie, długie posty po 50 dni. No to sprawdzam, poszedłem, sprawdziłem, okazało się, że wcale to jest nieprawda. Więc w aptece ostatni raz coś dla siebie, w aptece to kupowałem kubek do moczu <laughs> właśnie do tych badań, więc nie wydaję pieniędzy na lekarstwa. <sighs> Nie muszę nosić butów. <laughs> Mogę nosić czapkę zimą, latem i cholera wie co jeszcze. Mogę sobie wchodzić do zimnej wody, mogę doświadczać, bo uważam, że to jest naprawdę, ja tu polecam, kurde, wprowadzenie organizmu w taki dyskomfort, bo ktoś mówi, ale to czy jest ciepło? To nie, nie jest mi ciepło, ale właśnie ten dyskomfort, który powoduje miliony, uczucie milionów wbijanych igieł, powoduje, że teraz po wyjściu, no teraz to jeszcze nie ma tego, bo jeszcze nie jest za zimno, ale już coś tam jest.
Powoduje, że kurwa, no czuję, że żyję. Czuję, że jest mi ze sobą po prostu dobrze. Wracając do głównego wątku opowieści tej choroby, więc przede wszystkim choroba też jest ok. A zrozumienie, że choroba jest ok, a nie walczenie ze wszystkim, w tym przypadku z chorobą, powoduje, że mogę zdrowiej żyć. No to co? Jak to mówią, dużo zdrowia, gówno. Życzę Wam przede wszystkim dobrych myśli na swój temat i na to, co Was otacza. Dobrych myśli to znaczy takich myśli, które będą pozwalały mi normalnie funkcjonować, a nie ciągle żyć w lęku o to, że zachoruję, o to, że zginę. Kurwa, i tak to jest nic nie warte. Cześć! Torororo. Teraz powinienem sobie nagrać, jak wskakuję do wody, ale nie wskakuję do wody, bo pływa tu różno duże rzeczy. Teraz jesienią spływa różno duże rzeczy. Woda nie jest tak przezroczysta, więc nie skakuję do wody jak nie zbadam terenu. Cześć!
The past is gone. Now's the future. Now's the future.